Rytuał Buddy. siódmego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Czy wiesz, że Budda, znany jako oświecony, poświęcił swoje życie, aby znaleźć wyzwolenie z cierpienia? Po długim okresie poszukiwań i medytacji osiągnął stan oświecenia, który pozwolił mu zrozumieć naturę ludzkiego cierpienia i sposoby jego przezwyciężenia. Od tamtej chwili jego misją stało się wyzwalanie ludzi z negatywności i przynoszenie im radości, obfitości oraz spełnienia marzeń. jedenastego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku otrzymasz wyjątkową szansę na uczestnictwo w rytuale Buddy, który łączy tę duchową mądrość z praktyczną magią. Podczas tego rytuału użyję specjalnej magii Buddy, aby spełnić Twoje najskrytsze marzenia. Czy można sobie wymarzyć lepszy moment na otrzymanie błogosławieństwa Buddy i wsparcia dla Twojej sprawy? To wyjątkowa okazja, aby przyciągnąć do swojego życia pozytywne zmiany. Jeżeli masz dość czekania i pragniesz spełnić skryte marzenia związane z miłością, pieniędzmi, zdrowiem lub masz specjalne życzenie, to rytuał Buddy jest idealny dla Ciebie. Mam na swoim koncie dziesiątki tysięcy udokumentowanych przypadków pomocy moją magią, a teraz i Ty możesz być następny na liście moich sukcesów. Dołącz do tego wyjątkowego grona i pozwól sobie pomóc. Jeśli jesteś zainteresowany, zapraszam do napisania wiadomości prywatnej. Zapisy przyjmuję do siódmego listopada, do godziny dwudziestej pierwszej czasu polskiego. Nie przegap tej wyjątkowej szansy na przemianę w Twoim życiu. Zostań częścią rytuału Buddy i pozwól, aby magia Buddy spełniła Twoje marzenia. Wróżbita Łukasz Wencka.